Przedłużająca się zima sprawiła, że jeszcze kilka dni przed Braniewskim Biegiem Pamięci organizatorzy oraz zawodnicy byli pełni obaw o pogodę na zbliżający się weekend. Na szczęście aura dopisała i w sobotnie popołudnie blisko 500 osób wzięło udział w Biegu Pamięci. Drugie tyle dopingowało zawodników. W tym roku organizatorzy przygotowali dwie trasy. Pierwsza z nich dłuższa, z Braniewa do Nowej Pasłęki, przeznaczona była dla wytrwałych biegaczy. Śmiałkowie, którzy zdecydowali się na pokonanie 8-kilometrowego odcinka, biegli w zwartej grupie, a pokonanie całego dystansu zajęło im 48 minut. Znacznie większym zainteresowaniem cieszyła się krótsza, nie mniej urokliwa, 4-kilometrowa trasa, która podobnie jak w roku ubiegłym wiodła ulicami Braniewa oraz promenadą nad Pasłęką.
Bardzo urokliwy, fajna trasa, polecam nawet, sam ją kilkakrotnie pokonywałem, przygotowałem się do tego biegu, także w tym roku chyba patrząc tak wstecz najlepiej mi poszło.
Marzyłem właśnie już od roku, żeby dzisiaj zdjąć krawat i założyć dres, bo się bardzo dobrze w tym czuję.
Jak trasa? Bo pan jest co roku, z tego co pamiętam. W ubiegłym roku pan również.
To już mój czwarty bieg. Powiem tak, że na razie trzymam się dzielnie, tak myślę. Mam kryzysy, ale dobiegłem. Myślę, że nie jest najgorzej.
Znaczy trasa jest bardzo piękna, urokliwa i dobra, że spokojnie można iść, bez problemu.
No, a dlaczego siostra wzięła udział?
W tym roku jest 400-lecie założycielki naszej błogosławionej Reginy Protmann, która pochodzi z Braniewa, więc też dla uczczenia i jej, i Ojca Świętego trzeba było.
Jestem z Fromborka. Specjalnie przyjechałam.
Jak się biegło?
A dziękować, dziękować, bardzo dobrze.
Pierwszy raz czy nie?
Pierwszy Tak.
raz. A jak ta trasa przebiegała? Ustalona była? Tak?
Trasa była bardzo urokliwa.
W przyszłym roku również pan...
Tak, tylko trochę szybciej.
Piotrek, jak ci się biegło dzisiaj? Nie zdecydowałeś się na tą dłuższą 8-kilometrową trasę. Dlaczego?
Nie, wolałem się pościgać trochę szybszego biegania, bo na co dzień, może nie na co dzień, ale 5 razy w tygodniu sobie wychodzę potruptać. Także stwierdziłem, że chcę troszeczkę szybciej pobiegać. Akurat te 4 kilometry były dla mnie odpowiednie.
Jako pierwszy w 14 minut i 15 sekund trasę biegu pokonał zawodnik For Run Team Bartosz Kryskę z miejscowości Białe Błota w gminie Bydgoszcz. Katarzyna Biryło, zawodniczka Braniewskiego Klubu Zatoka, 4-kilometrowy dystans przebiegła w 15 minut i 57 sekund, zajmując pierwsze miejsce na podium w kategorii kobiet.
Jestem z Braniewa, biegam we wszystkich edycjach. Udało mi się wygrać drugi raz, może trzeci, ale w Braniewie to są zawsze mistrzostwa świata.
Biegło się dobrze, znam te tereny, na tych terenach trenuję, więc to nie było. Pogoda troszeczkę, mimo słoneczka nad rzeką wieje i dosyć tak się można nawdychać tego powietrza.
W grupie wiekowej do 12 lat zwyciężyła Aleksandra Obuchowicz oraz Michał Filipek. Paulina Marciniak i Maciej Chwedoruk wygrali w kategorii 13-18 lat. W Nordic Walking triumfowali przyjezdni. Puchary za pierwsze miejsca otrzymali elblążanin Henryk Kulic oraz Bożena Truchan-Bajer z Fromborka.
Puchar.
Pierwsze miejsce. Pięknie. Nordic Walking. Jak się biegło?
Tak.
Jak się szło właściwie?
Szło się bardzo dobrze. Tu się bardzo fajnie idzie, bo taka atmosfera przyjemna jest po prostu, także lubimy.
A pani nie jest z Braniewa?
Z Fromborka.
Z Fromborka, czyli Frombork <laughs> górą, można powiedzieć, bo to chyba nie pierwsze osiągnięcie w kijkach.
No, tak można powiedzieć. Nie.
Dlaczego pani to robi? Po co pani startuje?
Dla zdrowia po prostu.
Tylko dla zdrowia?
Startujemy dla zdrowia. No i dla samopoczucia, no dla... No nie wiem. Chyba najbardziej dla zdrowia.
Wszystkie osoby startujące w biegu otrzymały pamiątkowe medale oraz koszulki z wizerunkiem Jana Pawła II. Bieg Pamięci to niezwykłe i oryginalne wydarzenie. Jak podkreślają uczestnicy, znakomita organizacja i wspaniała atmosfera podczas biegu to główne atuty, dzięki którym wydarzenie z roku na rok przyciąga coraz większą rzeszę miłośników biegania z Braniewa, powiatu, a nawet innych województw.
Właściwie to intencją naszą było to, żeby tych uczestników było jak najwięcej. Na mszy świętej oczywiście była cała nasza bazylika mniejsza zapełniona, a tutaj proszę mi, że jest rekord, ponad 600 osób zapisanych, widzieliście Państwo. I ważne jest to, że to są ludzie bardzo dorośli do dzieci i chodzi o to i o zabawę i chodzi o to, żebyśmy pamiętali o naszym Janie Pawle II. Chyba nam się to udało, ponieważ w tym roku pierwszy raz ktoś przyjechał z Bydgoszczy, tutaj był Kujawiak, specjalnie podszedłem, spytałem się, pan przyjechał z Bydgoszczy? Tak, z Bydgoszczy akurat jest w tym biegu. No oczywiście Elbląg to jest tradycyjnie u nas, no to jest blisko, ale okoliczne miejscowości jest gmina Braniewo, widziałem z Pieniężna kogoś jeszcze, tam Frombork, to wiadomo, jest silna ekipa, także są wszyscy.
Ja myślę, że głęboko jeszcze w pamięci jest błogosławiony Jan Paweł II. Przecież to największy Polak z naszego rodu. I myślę, że ta jego postać, jego nauka, którą teraz chyba też na nowo odkrywamy, przyciąga.
W organizacji i zabezpieczeniu tegorocznego biegu pomogły służby mundurowe z powiatu braniewskiego.
To już systematyczny udział i służb mundurowych, jak słusznie pan podkreślił, a więc Państwowej Straży Pożarnej, funkcjonariuszy Policji oraz członków Ochotniczej Straży Pożarnej w Braniewie. Impreza wyjątkowa, Bieg Pamięci, kolejna edycja, bardzo duże zainteresowanie uczestników, samych mieszkańców, ale i nie tylko mieszkańców, bo również byli goście z zewnątrz. Impreza, która zgromadziła i obserwujących, i uczestników, to właśnie nic innego jak również próba sprawdzenia się jako strażaków i tych służb mundurowych, służb ratowniczych w formie pomocy, a więc zabezpieczeniu bezpiecznego przebiegu tego biegu.
Organizatorami Braniewskiego Biegu Pamięci byli parafia rzymskokatolicka pod wezwaniem świętej Katarzyny, Urząd Miasta Braniewa, Starostwo Powiatowe w Braniewie, Urząd Gminy w Braniewie oraz Braniewskie Centrum Kultury.